Hej moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Papo i Yo, już szóstym. Ostatnio ocaliliśmy Lulę, no i teraz mamy wrócić do pierwszej lokacji, żeby Lula otworzył nam mechanizm na kamieniu do przejścia do szamana. Więc teraz musimy sobie jakoś poradzić i... Aha, mamy Lulę, więc mamy plecak odrzutowy właściwie. O, w pizdu, o, w pizdu, o, w pizdu. No dobra. Nieźle. Trochę tak na krawędzi. Dobra. Okej, ogólnie... Aha, on se przez to przebiega, a ja to nie mogę, co? Ogólnie czekajcie, tam teraz mam mechanizmy u góry. Co tu się dzieje? How many water tanks can you find? Ile zbiorników na wodę potrafisz znaleźć? Tak, widzę, widzę. Aha, bo brama jest zamknięta. Brama jest zamknięta i ja nie mogę go teraz ten... Ale dupa. Nie mogę go teraz uleczyć tym owocem zepsutym. To dupa. Czy musimy sobie poradzić bez tego, co? A, potwieramy wszystkie mechanizmy. Za pomocą Luli.
Lula. Lula.
Więcej na razie nie widzę. No i okej. Aha, to jest zbiornik z wodą, no też prawda. I co, mam go zalać wodą, żeby ten? Aha, zbiorniki odlatują. Gdzie leci zbior? Gdzie one lecą w ogóle? Gdzieś tam. A ponadto... Tutaj. O, w pizdu. Dojebałem, dojebałem, jak sanki w maju. Tego się nie da otworzyć już tych segmentów, szkoda. Bo były dosyć przydatne, ale okej. Będziemy tu z powrotem. O! Tu mi się w ogóle coś otworzyło. O, mogę trochę coś pomodyfikować, jakąś wodę.
Aha, o to chodzi. Dobra, kminie. To jest ten sam. Ten sam motyw co z wodą, co z tymi domami wcześniej był. Robimy taką wieżę ze zbiorników na wodę. Nie wiem, czy one mi pomogą uciec stąd, czy co. Teoretycznie tak. W praktyce mam przejebane. Nie uciekaj! Dobra, myślałem, że go zgubię dzięki temu kluczeniu. A tu taki wafel, nie? Dobra. Jak zwykle musimy po prostu wziąć wszystkie i poskładać do kupy. Więc tutaj pojedynczo nic nam to nie da, plus chyba tam było tak, że musieliśmy jednak z tych domów korzystać, żeby przechodzić do innych, na inne domy. Tutaj nie ma takiej potrzeby. Wystarczy tylko znaleźć wszystkie zbiorniki. Okej, czy tam jest jeszcze? Tam jest jeszcze coś. Po tamtej stronie. Plus tam z tyłu jest jeszcze jakiś jeden zbiornik, zauważyłem. O, właśnie tutaj. Idealnie. Dobra, teraz na tą stronę jakoś musimy przejść. Nie, czekajcie, tu nic nie ma. Tu jest zbiornik. No jak ja mam tam teraz przejść? Dobra, tak się da. Nie jest źle. Jedyne, czego teraz nie wiem, czy tutaj u góry jest jakiś zbiornik? Jest, cholera. Musimy tam... A, monster, nic nie widzę przez ciebie. Jolo! Udało się. To otworzyliśmy. Fuck, tam już nie dolecę. Nie, nie, nie. Przebieg obok mnie. To w sumie zajebiście. Bo tu mam jeszcze zbiornik na wodę do otworzenia. Nawet dwa. Nie, daj mi otworzyć. Ty chuju.
Ty gnojku jeden, no. Ale faktycznie ja mam tutaj coś takiego, nie zauważyłem. I mam jeszcze jakieś drzwi. No, taki backdoor tutaj. Wow, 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 wow. Zajebiście. Szkoda, że nie zauważyłem tego wcześniej. Tego backdoora mieliśmy. To dopiero wielka pała. Dobra. Ale ogólnie chodziło o to, żeby to ściągnąć tu na dół. Żeby móc stąd wyjść. Checkpoint. O, obrócił się. A, zrobiło mu tunel. Spoko. Też może być i tak. Droga mi się buduje. Zajebiście. Cholera, nie o to mi chodziło. Znaczy nie o to chodziło twórcom. <laughs> Źle zrozumiałem. To stąd trzeba było przejść tu. A stąd tu. Bo tam jest gdzieś właśnie zepsuty owoc, pamiętam. Jest u góry. Dobra, wiem gdzie jest. Pokazywałem go wam zresztą, a to było w poprzednim odcinku. Szkoda, że właśnie zdupcyłem. Tu jest... No tu był przynajmniej zepsuty owoc. Nie wiem, czy to wystarczy, żebym przeszedł. O, jest.
Pidora o chamala tasea dede.
Dobra, skróciłem sobie trochę drogę, bo nie doskoczyłem, a nieważne. Do szamana w tą stronę. A, on wyszedł po tej gąsienicy, ale już na to nie wejdzie. Jesteśmy. To się troszeczkę pozmieniało.
Tasemo sequala.
Jesteśmy prawie tam, na miejscu. No tak, w sumie stąd nie jest daleko.
Osisasome ira doma.
Musimy otworzyć ukryte drzwi w tym kamieniu.
Saoba. Saue one eshutase oshalase.
Ale, aha, ona musi naprawić linię z kredy, bo jest linia zepsuta. Widzicie, przerwana jest. O, tu jest w ogóle przerwana.
One susevo tamina papo.
Muszę zlurować monstera na siebie i zdobyć ten klucz. Ona będzie czekać, aż ja jej pomogę.
Chyba najpierw przejdziemy do tych drzwi. Zlurujemy go aż tu. Teraz spokojnie możemy sobie przebiec tam do góry. Albo i nie. Tak na styk w sumie. Ej, co jest? Chyba cię pojebało, koleś. No chyba cię pogrzmociło. Ej, no dlaczego możesz tak sobie przechodzić po prostu? What the fuck? Ale tragedia. Nie mogę na to wejść, nie pozwala mi. Co za gnojek, no. Muszę ostro poczekać, żeby tutaj był. Dawaj. Kurwa, no. Ej, jaja se robicie ze mnie? Przecież do cholery jasnej już byłem na tym. A on po prostu sobie bimba z tego. Chodź tu, gnoju. Dawaj, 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 dawaj. Spierdalaj, spierdalaj. O, tak. Otwieraj. Cokolwiek to zrobi. O, uwięziło go, super, dobra. Ona teraz może dorysować linię z kredy. Fajnie, że czarną kredą.
Totuimu, nasama sita i.
Jeszcze dwa. Ja rozumiem, że jak on będzie tutaj, to go będę więził. Okej, spoko. No to jest w miarę logiczne.
Alia, masimu we ostasemo stafankida.
Ostatni. Okej. Nie! Nie, dlaczego wy mnie tak nienawidzicie? Dlaczego oni mi to zrobili? Usunęli klocki, no kurde. Klocki znikają, no. Ej! Za wcześnie! To jest za krótki czas, żebym mógł to zrobić. Za mało czasu mam na to, no. Trzeba wyczuć idealnie. Tak. Super. Udało się. Dobra, uwięziłem gnoja. Teraz Alejandra nam tutaj porysuje kredą. Chociaż w sumie ona nigdy nie zdradziła swojego imienia, ale...
Figoratiko, emia echa apabani.
Klucz jest teraz tam, tak? Spoko. Klucz jest tutaj. Aha, w sumie to monster ten. Dobra, i mamy teraz przejść. Nie! Uciekaj! Alejandra, uciekaj! Nie! O, w pizdu. Nie! Co jej robisz, zboczeńcu? Co, zjadł ją? No co, że ją zeżarł? Ale jak, no? Jaja se robisz ze mnie? Zjadłeś moją przyjaciółkę, ty chuju. Wyjebane, <laughs> tak. Przechodzi sobie na spokojnie. Zeżarł moją przyjaciółkę, co za pała. O, tutaj przyszedłem. Daj, Lula, otwieraj to gówno. Aha, i po prostu mam kolejne drzwi. Seems legit. Nie mam piwa. Zeżar Alejandrę. To wygląda jak Alejandra. No bo to jest ona. Czemu tu jest nagle posąg tej dziewczynki, no? Fajna z niej koleżanka w ogóle, nie? Ech. Dobra. Dobra, są linie z kredy. Co my tu mamy zrobić? Mamy jakiś kamień. Po co mi kreda do kamienia? O, jest monster. A, w pizdu, czekajcie, to są jakieś większe rozkmina, tam jest jakieś coś na góry. No chyba se jaja robicie, że mam go teraz otworzyć. Nie, spierdalaj. Żyj w takiej, w pół niestworzony. A ja zobaczę, co tu się dzieje. Co, może mam go tu zamknąć, co? Jak wygląda, jakbym tutaj chyba miał monstera zaprowadzić. W ogóle jakaś wieża. Gdzie są jakieś hintboxy? Gdzie jest cokolwiek? Ja nic tu nie widzę. Żeby tu cokolwiek było.
Są owoce. I tak poza tym to w sumie tu nic nie ma. Poza tym, że są owoce. No. W sumie to jedyne, co mogę zrobić, to otworzyć przejście monsterowi. Też jest głupi, on ma chyba żabę w ręce, którą najpewniej zje. Nie, jednak nie. Rules. Nic mi to generalnie nie dało, poza tym, że mam monstera. Zobaczmy tam na tamten kamień. Nie, ja tu nic nie mogę otworzyć, prawda? Nic nie mogę. No to jedyną rzeczą, która jest aktywna, bo jest biała. Patrzcie, jak to dziwnie wygląda. Patrzcie na ten, bo to jest jej ręka, nie? No dobra, ja nie wiem, co tam się odbija. Myślałem, że to jej ręka. Patrzcie, jak to wygląda, jak penis z takimi dziwnymi jajami. Chyda. Dobra, bierzmy owoc, zaprowadźmy go do tego pudełka. To jest jedyna rzecz, którą widzę, że teraz mogę zrobić. Ty chuju. Wziął mnie, po prostu przesunął. Chodź. Masz. No chodź. Chodź, gnoju. Najpierw zabiłeś mi robota. Ożywiłem robota, to zabiłeś moją przyjaciółkę. No rusz tyłek. Tam masz. Idź w pizdu. No. No i zamknęliśmy go. Dzięki temu... To nie to, żebyśmy go zamknęli w kartonie. <laughs> Ale dzięki temu nam tutaj... Aha, i na przykład to nie jest linia, tylko to jest sklejone tekstury. Choć taki rowek w sumie melioracyjny. No i teraz znowu, chyba tam teraz trzeba pójść. I co my z tym zrobimy? O, fuck. Holy fucking shit. O, fuck, jak w Incepcji, ej, to jest zajebiste. Zwinęliśmy sobie świat. Przy okazji wypuściliśmy monstera. O, teraz widzisz coś, co ten, czego wcześniej nie było. Tak de facto to... Aha, ja tam nie wejdę.
Lula!
Idź tam, Lula. A, shit, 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 shit. Czy wyście zwariowali? Chcieliście mnie zabić, co?
Myślałem, że się będzie załamywać za rzeczywistość, ale nie. Aha, mam tu teraz drabinę. Tutaj też. No fajnie, że ktoś wcześniej tak postawił tą drabinę. Holy shit, to jest zajebiste. O, fuck. To jest tak po prostu, to jest taki mindfuck. Niesamowite. Zajebiście mi się właśnie podoba gra przez te właściwie co w tej grze się dzieje. Przez te właśnie manipulacje rzeczywistością. Tam następne.
Lula.
Otwórz boksa. Przeskoczę tam? A, mam pudełko. Holy shit. Nie zawsze mogę wszystko zobaczyć, to mnie martwi. Teraz krzywię głowę przed monitorem, żebym lepiej coś widział. Dobra. Spieprzyłem, bo nie trafiłem w pudełko. A, shit. Aczkolwiek też z drugiej strony fajnie, że nie ma tutaj... Znaczy wiecie, te zagadki są bardzo ciekawe i nie są zbyt skomplikowane. Bo to by był dopiero mindfuck, jakbyśmy... O, shit, nie.
Lula.
No nie mów. Proszę, przesuń się. O, zajebiście. Nie są na tyle skomplikowane te zagadki, bo jeszcze jakbyśmy mieli, wiecie, bardzo skomplikowane zagadki i łamanie w ogóle tutaj praw fizyki i manipulację rzeczywistością, to właściwie byłoby to zbyt dużo. Byłoby tego zbyt dużo napchane, jak na taką po prostu, nazwijmy to, dziecięcą fantazję. Z inną fabułą, w ogóle z innym jakby wykreowanym światem, to jeszcze by to mogło funkcjonować. Aczkolwiek pamiętajcie, że na przykład film a gra wideo to są dwie różne rzeczy i de facto nie da się tego zrobić tak perfekcyjnie, dokładnie 1 do 1. Na przykład właśnie z tego względu, że gra daje w dowolność, nie? Film oglądamy tylko, więc na przykład taka Incepcja jest fajna jako film, ale jako gra niekoniecznie musiałaby się akurat tak sprawdzić, ponieważ miałaby tak dużo opcji. Nie wiem, co ja chcę z tym owocem zrobić. Mogłem wziąć ten owoc chyba ze sobą, co? A nie, ja ten owoc mu wcześniej wrzuciłem, dobra. Czyli zostaliśmy teraz tu. Tamten świat poszedł w ogóle w piździec. Gdzieś tam. Nic tu de facto nie ma. Co ja mam tu teraz zrobić? A może ja lecę gdzieś i nie wiem o tym.
Pomogłabyś, a nie. Co ja mam teraz zrobić? Niech mi ktoś pomoże. Jestem uprowadzony przez latający dom. Co ja mam teraz zrobić, no?
Lula!
Ej, monster. Nie siedź, że.
Lula!
Pomóż, że no. Ty pało. Może ja faktycznie lecę, tylko o tym nie wiem. Może ja mam tylko pospędzać czas z moim ojcem tutaj?
Lula! Lula!
No jesteśmy na kuźwa dom z anteną. Co ja mam tu niby zrobić teraz? Nic absolutnie nie widzę. Żadnej możliwości.
Lula!
No żebyś tak ruszył dupę, monster, no. Czy my się tam zbliżamy, czy nie? De facto nie mam pojęcia. Bo jak tak patrzę, to się nie zbliżamy. Zrobić nic nie mogę. Teraz nie wiem, czy gra się zjebała, czy ja mam na coś czekać. Może miałem wziąć ten owoc stamtąd. Będę uciekał, dopóki mu się paliwo nie skończy. A, czekajcie. O! Nie było tego wcześniej, nie? No nie było tego. Nie widziałem. Tym powinno mi pokazać wtedy taką wstążkę dla Luli. O nie, Lula się dla nas poświęca. Ona to... Nie wiem, czy tam nie musi wykorzystać zbyt dużo mocy. Gdzie jest Lula? Został tam.
Coś tam buchło. Nie, Lula. Wysłałem go na pewno śmieć, ale ze mnie chuj. No tak jak w sumie ta babka w tym. W Resistance trójce też posłała swojego męża. Idź, kurwa. To jest taki wyciąg. Ale... Dobra, ja się oddalam. Jak kolejka górska. Dobra, słuchajcie, zanim tam dojedziemy na drugą stronę, to trochę może minąć. Palemka. Pięknie tu jest. O! Co on taki wielki jest? Ej, no nie może być taki wielki. Przycina się gra w ogóle. Czemu on jest taki wielki? Ech. Quico ma przejebane z tym ojcem. Chciałbym zakończyć odcinek, ale jest taki emocjonalny moment, więc poczekajmy jeszcze.